Hej, cześć, siemano wszystkim, ja jestem HertanLP, to kolejny odcinek serii Władca Pierścieni Podbój. No, podbój, Boże. Bitw, yy, Powrót Króla, sorry za pomyłkę. <laughs> Przyzwyczajenia. Tak, startujemy z powrotem z Czarną Bramą, liczę, że ją dzisiaj przejdziemy. Ech. Matko, jak mnie tam się denerwuje. Dobra, chociaż mogę pominąć cutscenkę, jej, w końcu.
My plans have ended in a day.
I have a token I was bidden to show thee.
Frodo's mithril vest! Poor hobbit must be dead.
I shall give you a message for your master.
Ach, znowu ten atak, co go się obronić, przed nim obronić nie da.
My master, Sauron the Great, bids you welcome.
A, dostaniesz piorunem po twarzy.
You shall speak for Sauron no more!
It takes more than a broken elvish blade to make a king.
Ej.
This is for Frodo.
You know that the halfling suffered greatly at the hands of his host.
A weź się odwal.
It is you who shall suffer.
Ach, weź ty. Idź spać już. No. Poszło.
I guess that concludes negotiations.
A ci już lecą. Jej, przeszli przez magiczne żelazne wrota.
We have drawn his army to the Black Gates. For ourselves there is no hope. This is our final act to give Frodo time, time to end this evil that marshals before us.
Strzelaj! Nic nie widzę, ale strzelasz. No przestań, głupi łucznik. No. Jezus Maria, co oni mają taki damage tutaj? Ja ginę już. Z początek gra ja ginę. No i mnie zabił. Wait, what?
Zrobimy to tak, będę w to grał i nagram dopiero udane przy-, albo nie, dobra, bo to też mi zajdzie trochę dłużej. Tak, próbowanie nagrania tylko udanego przejścia gry. A, dobra. Już od tego się zaczyna. Też wolę, że szołoby jest łatwiejsze niż to coś. A tak w sumie to nie.
He has drawn his army to the Black Gates. For ourselves there is no hope. This is our final act to give Frodo time, time to end this evil that marshals before us.
Stand your ground, sons of Gondor, of Rohan, my brother!
Jezu! Wziął mnie, wysolował. No. Nie ma szans, ten tu strzela. Niech ktoś ich wyeliminuje, ja tu jestem sam. O, życie. Żyj, Aragornie. Jezus Maria, no dwa razy się z tym dziadostwem męczyć. Giń. To jest uparte dziadostwo. Wiem, eksmisja!
Jezu! Co tu się dzieje? Giń, szmulno. Was nienawidzę od dzisiaj. Już. Ja się biję z powietrzem. A jednak nie już. sto dwanaście strzał, lepiej oszczędzać. Żadnego z tych zestawów nie sięgnę, bo oczywiście ktoś nad tym nie pomyślał. O nie! Wow, wow, Nelly zestaw także... O, jednak sięgłem. Dobra.
Take defensive position!
A ten piękny Narsil.
Break up!
Jest teraz też Andru...
Hold them on all sides of the hilltop!
Anduril, czy jakoś tak. Bra. Tam już było praktycznie dwóch, tylko teraz będzie oblężenie łuczników i tego całego cholipstwa. Jednego ściągniemy na włóczniach, no powinniśmy dać radę. O, trochę szkoda, bo straciłem potkę. Wow, właśnie to jest to straszna rzecz, że i teraz będą nawalali wszędzie jak leci. To cholerstwo tam zabić. No. No strzeliłem dwie strzały w powietrze i nic. Dobra. Wow. Nie, jego.
Dobra, strzały, strzały, strzały. Nam teraz tylko życie ratuje. Won mi z tym. O! Ostatni. Jest! Koniec! H P tylko jeszcze wziąć. Punkt kontrolny, w końcu! W końcu!
The ring wraiths come!
Nadchodzą upiory pierścienia, w końcu!
Dark Riders, stand back!
Lubię tą misję, ale jest ciężka. Lord Sauron. Uwielbiam ten dźwięk. O! Nie wchodź w to! Hehe. Epic fast. <laughs> Z tego co pamiętam, to nie mógł nic zabić za- żaden mężczyzna. Ja gram Legolasem. To gdzie jesteście? Bo chyba już was powstrzymałem.
You know their weakness! You... For ourselves there is no hope. This is our final act to give Frodo time. Time to end this evil that marshals before us.
Fight on, Gimli!
We now give witness to that day when the courage of men faces the final test. Or shall it be an hour of wolves before the age of men comes crashing down? The eye of Sauron will be upon us, mistaking our audacity for power. We must hold his gaze long enough for the unthinkable to become real, for hope to conquer all.
No cóż, możemy teraz zakupywać co najwyżej ulepszenia dla wszystkich. Tylko że te od niższego levela, bo... Roczne wyzwolenie, tak? Zgrywka z Barloga, tak? Siła zemsty, siła kamienia dla wszystkich. O, to się przyda. No i cóż, to było tyle. Tak, tak. sześćdziesiąt procent. Ostatnie misje nam już zostały. Do końca tej serii. No to co? Leżę szeloby.
No, ty masz poziom trzeci. No. Zabiłeś mnie tym samym. Zabiłeś.
Gollum's treachery may yet be the ruin of our plans, and only guide Frodo to his doom.
You don't see it, do you? He's leading us into a trap.
Yet always hope endures.
Ej, już idą te robactwa.
Okay, Samwise. Mister Frodo is counting on you to rescue him no matter what. Spider!
Boże. O Boże. Kamera! Akcja! Boże, ja nie wiem, co tu robić. Kompletnie. U. W, w, w.
I don't aim to let you shut me down!
Najszybszy sposób z ni- yy, walki z nimi to obracanie ich na brzuszek. O! O Boziu, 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 Boziu. Tu jest ino H P? Nie, wezmę. Po co mi, po co? Przecież po co mi, jak będę miał kreskę H P, H P, no Boże.
Save me!
Miksturka lecznica.
They're on all sides! Hold tight! I'm coming!
O, ty świnio, ja ci tu pomagam, a ty mnie bijesz. Yy. Za dużo tego diabelstwa.
This might capture.
Wow.
Scatter, you little monsters! Get back, you miserable things!
Dobra, jakoś to będzie. Jakoś to będzie.
Somehow I have to get around. The army moved out, I hear. It's just a little runt.
Co coś zostało? O nie! Ty świnio. Ty świnio w ludzkiej skórze. Dobra, w ludzkiej to już przesada. Ech. Ops. Czyżbym kogoś zabił?
Sneak up on us, will you?
Get him! What do we got here?
Ej no. Od kiedy pająki i orkowie się przyjaźnią? Ech, ręcznie.
I can't sneak by that. There he is! Let's get him!
Bum. Oj, dobra. Tak, z tym czymś będziemy musieli walczyć. Z tym oto małym, bardzo malutkim pajączkiem. Leż, nie marudź. No. Ha! Czy mi się zdawało, czy przeszło przez ścianę? No.
Leż, leż, nie wstawaj, proszę cię. Fuck damn it. A, dobra. Możemy to możemy. Wow. Trzech. Aż trzy są. Ale to chyba nie tu. No właśnie. Ech. O kurde. Robi się niebezpiecznie. Dobra, jest H P. Ach, gdzież ty to rzuciłeś? Dobra. Magicznie się zapali nowe. Ale oni tutaj dopiero potem wyjdą, kurde. Tak, już spoiler, już spoiler. O, dobra, uratowałem tą pochodnię. Już się miał rzucić w inne miejsce. Czy jakbym tutaj postał dłużej, to by nowi wyszli, ale nie wiem. Wydaje mi się, że chyba nie, ale ta gra lubi zaskakiwać. Dobra. Ło, w piździet!
Ach, weź się odwal. Tutaj będziemy mieli teraz punkt kontrolny, chociaż tyle.
I'm here, Mister Frodo. I'm here!
Ech, wątpię, żebym to przeżył za pierwszym razem.
Come on, you filth! You will not touch him again! That's right! It's me you want!
Ona jest chyba odporna na pociski z tego co widzę.
You can't stop me!
O! Nawet szybko poszło. O dziwo. Teraz najbardziej znienawidzona część przeze mnie. Pajączki, tak, wszyscy to kochamy. Osobiście to, że hoduję ptaszniki, to od razu nie, ale... Moje ptaszniki nie rzucają się na mnie. I nie mają... O! Na serio? Już? Jeszcze twoich... Braci. Jakiś szczyl mnie dokończył. Ja bym to przeżył, ja gwarantuję, ja bym to przeżył, gdyby nie on. Może tak pełne H P? Proszę. Jej, dziękuję. Tutaj powinny być specjalnie potki zamontowane, a nie. Dopiero w tym momencie.
Come on, you filth! You will not touch him again! You can't stop me!
Wow, teraz poszło trzy razy szybciej. Trzy razy szybciej, lotko. Dobra. No i po oczku. O, nie mam jeszcze full H P. Mam jeszcze! Wow! Teraz ją. Kurde! Ten maluch! Zasrany. No.
O. O! Zapomniałem o tym. Damy radę. Ma tylko połowę H P. A i dzieciątka dalej latają. No! Oj, znienawidzona część przeze mnie. To był najgorszy błąd, jaki mogłeś zrobić! Zaraz biegaj! Jak szalony! Gonicie tylko czterometrowy pająk. Coś koło tego. Why? No bez jaj! Dobra. Ty, na pierwszy ogień. Dziękuję. Ty na drugi ogień. Ty zaś na drugi front. Nie wiem. Gincie wszyscy i dajcie mi spokój. Chcę to tylko nagrać do końca. Czy ja tak dużo wymagam? Nie grać w grę przez dwa lata i ona się tak mści na tobie. No weź się zamknij. Dobra, skaczę. Zaraz skoczę, zaraz skoczę, zaraz skoczę. Ui, final cut down. A. Przestań być złośliwą jędzą. Jesteś jakaś kurde czarna wdowa czy co? Ja wiem, że steroidy mogą tak działać, albo jakieś inne hormony wzrostu, ale... Aha, spoko, jeszcze raz. Jeszcze. Bycie ciu. Aha. Ona skacze przez to. Ale. Ha! Jest git. Chyba po raz pierwszy dobrze to zrobiłem.
Come back, you! I'm not done!
Dobra.
Mister Frodo! It's Sam, wake up!
Moment.
Not asleep. Dead.
Looks like old Shelob's been having some fun.
The little filth will wake up and wish he'd never been born. Take him back to the fortress.
Dobra, ja się tutaj z wami żegnam już, no to do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć, na razie.